Grillowane warzywa to gratka nie tylko dla wegetarian. Mile zaskoczą również tych, którzy zazwyczaj sięgają po grillowaną karkówkę. Są bardzo aromatyczne, smaczne i zdrowe. Składniki i opis przygotowania znajdziecie na stronie talerzpokus.tv. Umytą nieobraną cukinię kroję w grubsze plastry. Małe pieczarki kroję na pół, a większe w plastry. Brokuła dzielę na różyczki. Paprykę kroję na kawałki. Z kalafiora również oddzielam różyczki. Warzywa układam na tacce. Oprószam pieprzem, solą, granulowanym czosnkiem, słodką papryką i tymiankiem. Tackę kładę na grillu, a warzywa polewam oliwą. Przykrywam drugą tacką i grilluję około 10 minut. Po 10 minutach ściągam tackę, obracam warzywa i grilluję je już bez przykrycia, do momentu, aż będą miękkie. Grillowane warzywa świetnie smakują z dipem czosnkowym albo cacykami. Podaję też do nich opieczone na grillu bagietki. Zapraszam Was na stronę talerzpokus.tv. Tam znajdziecie inne przepisy.